Dzisiaj jest dzień, który zmieniał całe moje życie, bo moja żona powiedziała wszystko, co chciałem powiedzieć.
Pełny udział.
Can you feel it now? It's all just something you feel. Ooh, that's when you know it's for real. This is for real. This is it. This is for real. This is it. You know it's the real thing. Yes it is. This is for real. This is it.
Będę gwiazdą tego nagrania.
Okej.
O, Szymon dzwoni. Co jest, Świadek? Wchodź, no boisz się? Dziewięć, no co ty? Dziewięć, no.
Świadek nie wie, co to za świadek.
Cześć, Gabryś. Cześć.
Muchę nawet jeszcze nie zacząłem.
Dobrze. Wczoraj był, no ciemnica była wczoraj.
Ciemnica?
No, ogród oliwny, ale <laughs> czuwałem. Ostatni noc kawalerski.
Dzisiaj mamy... <laughs> Mój brat od- oddaje mnie.
Oddaje siostrę.
W inne ramiona.
No właśnie, nie wiadomo, czy oddam. Wszystko zależy od tego, czy się młody postara.
Proszę Państwa, nie mam złych zamiarów.
Narzeczony czyta pierwsze czytanie, ja śpiewam psalm, A drugie czytanie śpiewa jego rodzeństwo i później jeszcze modlitwę wiernych też.
Aha.
It's about to get crazy. It's about to get loud. We do this daily. Right here, right now. Get up, we in the mood. Everybody here now feeling good.
O, to też tata, to też, to też.
To też,
To też, wrzuć tutaj jakieś reklamówki.
Give me some more. You got to know we're only getting started.
Co ma Pani do powiedzenia?
Idę założyć trampki.
Dobrze.
dwudziestego drugiego lipca, godzina siedemnasta. Większa część Polaków, wiecie co o tej porze robi? Oglądają mecz Polska-Japonia w siatkówkę. Gdyby nie było Panamy, też mogłoby nie być dzisiejszego dnia. Gdyby nie było waszej Lednicy, nie byłoby dzisiejszego dnia. Gdyby nie było Jasnej Góry i tych wielu kilometrów, które prowadzą z Kalisza na Jasną Górę, nie byłoby dzisiejszego dnia. I to jest bardzo piękna historia. Obfity jest Bóg w tym, co daje.
I ślubuję Ci wierność
miłość, i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
We're only getting started. Come on,
Wiesz, że robiłem ci dziurę do paska? Tak?
No lepiej trochę?
Ono widzi na oknie?
Lepiej?
Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się wśród gwiazd.